Cześć, tu Marcin Wytrążek. E, witam w cyklu poświęconym autoterapii. W dniu dzisiejszym przyjrzymy się czepcowi ścięgnistemu głowy. Zapraszam. Czepiec ścięgnisty okrywa czaszkę, jest elementem powięzi powierzchownej. Leży tuż pod skórą. Praca z powięzią powierzchowną może być przydatna w przypadku bólów głowy, szczególnie napięciowych bólów głowy, chociaż może i być też przydatny pewnie w migrenach. Pamiętaj zawsze, że to nie jest tabletka, to nie jest magiczny punkt na bóle głowy, czyli teraz mam bóle głowy, popracuję z czepcem i miną, tylko jeden z elementów, jedna ze struktur w ciele, na którą możemy wpływać i ograniczać jej oddziaływanie na Twoje dolegliwości bólowe. Oprócz bólów głowy może być przydatna ta praca w przypadku dolegliwości bólowych szyjnego odcinka kręgosłupa, też szczególnie napięciowych bólów karku, czy w przypadku problemów ze stawem skroniowo-żuchwowym, z racji tego, że te tkanki są ze sobą połączone. Także na pewno jakąś korzyść z pracy z czepcem odczujesz. Czepiec ścięgnisty jest zbudowany z dosyć mocno zbitej tkanki, przez co przypomina rozcięgno. I bardzo często niektóre osoby mylą czepiec z powięzią głęboką. Zawiera w sobie mięsień potyliczno-czołowy, ma czyli brzusiec czołowy i brzusiec potyliczny oraz mięsień uszny górny. Chcąc nie chcąc, pracując w tym obszarze, będziesz na pewno pracować z mięśniem skroniowym, który leży pod spodem. Teraz kilka propozycji na to, co można zrobić z czepcem ścięgnistym. Jedną z pierwszych rzeczy może być bardzo delikatne rozmasowywanie skóry na głowie. Jeżeli będziesz poruszać skórą, chcąc nie chcąc, zaczynasz poruszać znajdującym się pod spodem czepcem. Więc delikatne kółeczka. Staraj się nie ślizgać po włosach, to nie jest szuranie po włosach, tylko wczepienie się w skórę głowy, co oczywiście jest trudniejsze, kiedy masz włosy na głowie. Łatwiej jest komuś, kto tych włosów nie ma. I poruszanie skórą względem czaszki. Postaraj się wyszukać napiętych miejsc, czyli takich, które będziesz odczuwać jako przyjemniejsze, kiedy są rozmasowywane. I wykonuj ileś takich kółeczek na całym obszarze czaszki. To pierwsze zadanie. Drugie zadanie. Możesz postarać się wkleić dłonie w skórę czaszki i postarać się przesuwać ją względem czaszki. Czyli wklej się tak, jakbyś chciał sobie okręcić włosy dookoła głowy. Czyli wtopienie, wczepienie, skręcanie.
I trzymanie. W jedną stronę, może w drugą stronę. Także może to być zabawne odczucie, aczkolwiek e, możesz odczuwać przy tym bardzo fajne rozluźnienie. Niekoniecznie musi to być na stojąco, niekoniecznie może to być na siedząco. Możesz wykonać to mm, zadanie w leżeniu. I im dłużej, tym lepiej. Więc z jednej strony troszeczkę ściśnij tkanki względem czaszki, z drugiej strony skręć i staraj się trzymać jak najdłużej. Może skręć i pociągnij w jedną ze stron, tak jakbyś chciał, chciał bądź chciała przesunąć włosy na którąś ze stron. I to samo, ileś, może kilkanaście, kilkadziesiąt sekund. I to samo w drugą stronę. Chodzi o poprawę mobilności tej warstwy, tak żeby tkanki na czaszce stały się luźniejsze. Trzecia propozycja to jest praca z włosami. Jeżeli oczywiście masz jak je uchwycić, ja mogę tylko teraz w tym momencie na górze, czyli wczepienie się we włosy, złapanie tych włosów, wczepienie się i poruszanie skórą głowy poprzez włosy, ewentualnie może odciąganie włosów. Jeżeli masz słabe, łamliwe włosy, może masz jakieś problemy z tarczycą, to zachęcam sobie to odpuścić, bo może to niepotrzebnie uszkadzać Twoje włosy. Natomiast jeżeli czujesz, że masz mocne włosy, nic im nie szkodzi, to wykonuj to zadanie. I też ileś czasu wyciąganie, pociąganie w różnych kierunkach. Pamiętaj, tu kierunek nie ma większego znaczenia. Chodzi o poluzowanie skóry na głowie. Proste zadania, niewiele trzeba, parę minut gdzieś, może w kąpieli, może przed kąpielą, może podczas mycia włosów. Nie musisz myć włosów w taki sposób, że tylko napienisz e, włosy i od razu spłuczesz szampon. Możesz poświęcić te trzy cztery minutki na to, żeby popracować z tkankami leżącymi pod włosami. Życzę miłego ćwiczenia i do zobaczenia w następnym odcinku.